Jeszcze przed tak naprawdę rozpoczęciem tego biegu. A więc na torze szóstym jeszcze raz Sebastian Libura, tor piąty Fabian Brylowski, czwarty Jakub Libura, trzeci Radosław Lach, drugi Aleksander Wojtasik, pierwszy Nikodem Zimniak. Kontynuujemy, a właściwie powtarzamy procedurę startową w komplecie. Jedziemy! Czwórka kandydatów do złotego medalu. Taką postawiliśmy tezę i tego się trzymamy. Po połowie okrążenia wydaje mi się, że najlepszym tempem dysponuje Radosław Lach. Jak będzie po wyrównaniu? Troszkę dalej Sebastian Libura i to on jest na prowadzeniu. Też tam dociera Fabian Brylowski. 21:98 to wstępny czas zwycięzcy Sebastiana Libury, który w tej chwili wyczekuje na oficjalny pomiar. 21:96, o 20 setnych sekundy bije rekord życiowy zawodnik CSiR Dąbrowa Górnicza.